Dzień dobry Państwu. Wiesław Brudz, moje nazwisko, Agrotechnika Brudz, moja firma. Proszę Państwa, jesteśmy generalnym importerem niemieckiego producenta rębaków do drewna, do pni i gałęzi. Chciałem Państwu teraz przedstawić taki, no w sumie najnowszy model rębaka firmy Jensen. To jest model A530L. L to znaczy wersja lekka, czyli całkowita waga tej maszyny to jest 730 kg. Oznacza to to, że można tą maszynę ciągnąć z prawo jazdy kategorii B bez ograniczeń. No i jest tylko jedna rejestracja w Urzędzie Komunikacyjnym, jedno zarejestrowanie. Nie wymaga to dalszych przeglądów technicznych, tylko jednej. Maszyna ma średnicę roboczą 15 cm, to znaczy pni, gałęzie drzew o średnicy 15 cm można spokojnie tutaj tym rębakiem rozdrabniać. Motor to jest motor Kubota, motor diesel o mocy 35 koni mechanicznych. Jest to wersja bez hamulca najazdowego, dlatego też jest tą wersją lekką. Bardzo ciekawe rozwiązanie to jest włączanie i wyłączanie walców wciągających dotykowymi przyciskami elektronicznie sterowanymi. Otworzę Państwu tutaj teraz ten stół roboczy. O. Jak tutaj widać w środku walce wciągające. Dolny walec jest zawsze w pozycji poziomej, górny jest ruchomy. W zależności od profilu materiału wciąganego on się też i sam reguluje. Ramię, które tutaj jest, ono jest zabezpieczone w tej chwili, bo akuratnie dostaliśmy tą maszynę dzisiaj, jutro idzie już do klienta. Nie będziemy tego otwierać wszystkiego. To jest ramię zabezpieczające, które w razie czego, gdyby coś miało się wydarzyć podczas pracy, można w każdej chwili, z każdej strony, z każdej pozycji wyłączyć maszynę. Natychmiast maszyna staje, walce wciągające zatrzymują się i nie ma zagrożenia jakiegokolwiek, żeby coś się miało stać. Kurtynka, która tutaj widzimy, to jest zabezpieczenie również, gdyby miały być jakieś tam odpryski z tych zrębków. Także pracownik, który obsługuje tę maszynę, jest w pełni bezpieczny. Komin wyrzutowy, można go obracać 360 stopni, w zależności od tego, jak potrzebujemy.
Cóż jeszcze? No jak widać, no, maszynka ładnie, ładnie skomponowana kolorystycznie. Kolory firmowe firmy Jensen to są te żółte i ciemne. Jeszcze otworzymy motor. O, tutaj mamy ładny silniczek, nasz Kubota, dieselek, prawda, 35 koni, elegancko wykonany. No, widać, że porządna, porządna robota. Zresztą firma Jensen jest czołowym producentem na rynku niemieckim tego rodzaju maszyn. Numer jeden praktycznie i w Europie, także mają się czym poszczycić, mają się czym pochwalić swoją pracą. Maszyny mają roczną gwarancję i cieszą się bardzo, bardzo dużym powodzeniem. To tak w sumie na tyle. Mam nadzieję, że nasz klient, który tą maszynę otrzyma jutro, będzie mocno zadowolony. Następny szczęśliwy klient, który z nami współpracuje i który od nas otrzyma to cacko, że tak powiem. Dziękuję Państwu.